Uważam, że e, samo studiowanie na, szk- na uczelni, która jest e, przede wszystkim blisko domu, lokalnie zrzesza e, tutaj wiele ludzi, e, znamy wielu wykładowców, e, gdzieś tam możemy liczyć na ich pomoc, jeżeli chodzi o dalszą naszą e, przyszłość zawodową.
Pytania i poziom praktyki, tak, który był poruszany tutaj na wykładach, tak, był bardzo wysoki. Ja ze swojej strony mam nadzieję, że dostarczyłam wszelkich informacji niezbędnych paniom, aby mogły świetnie pracować w swoich działach, na swoich stanowiskach.
Chciałam podziękować wykładowcom za wkład w nasze wykształcenie, w przygotowanie nas do nowy, zdobycia nowych umiejętności, za zaangażowanie, za przygotowanie świetnych materiałów, jak również kadrze zarządzającej za stworzenie nam warunków.